Cześć, mam na imię Darek. Jest to pierwszy filmik ze zbliżającej się serii, na którą Was serdecznie zapraszam. Dzisiaj chciałbym powiedzieć Wam troszeczkę na temat nowonarodzenia. Wszyscy mamy za sobą stary rok, zostawiliśmy za sobą pewien etap, przechodzimy do nowego sezonu i cóż, nowe marzenia, nowe decyzje, mamy do podjęcia jakieś ważne życiowe kwestie. Warto nad tym się chwilkę zastanowić. Zachęcam Was do tego, abyśmy też skierowali swoje myśli w kierunku pewnej sentencji, którą powiedział nasz narodowy wieszcz Adam Mickiewicz, a powiedział coś takiego. Wierzysz, że Jezus urodził się w betlejemskim żłobie, lecz biada ci, jeśli nie narodzi się w tobie. Dlatego też chciałbym dzisiaj pokierować może tą, tą swoją inspirację w kierunku Pisma Świętego. Czy wiecie, że ta sentencja tak naprawdę pochodzi z Pisma Świętego? Niedawno świętowaliśmy urodzenie Chrystusa, mamy stary rok za tobą, rozpoczął się nowy sezon i warto zastanowić się też nad sprawami, które dotyczą naszego ducha. Powiem nieco więcej o Nowym Narodzeniu, szczególnie o rozdziale trzecim Ewangelii Jana, gdzie możemy o tym przeczytać. Już sam Jezus Chrystus, a warto się zorientować, co On ma na ten temat nam do powiedzenia, już sam On wypowiedział się na temat nowonarodzenia i powiedział, że jeśli ktoś się nie urodzi na nowo, nie może zobaczyć Królestwa Bożego. Więc jeśli myślisz o tym, żeby znaleźć się w Królestwie Bożym, żeby znaleźć się w niebie, musisz narodzić się na nowo. Sam Pan Jezus zachęcał nas do tego, aby podjąć tą ważną decyzję narodzenia się na nowo. No ale jak może człowiek jeszcze raz się urodzić? I mm, takie pytanie możemy również znaleźć w tym trzecim rozdziale Ewangelii Jana. Nie chodzi o to, żeby życie poprawić. Nie chodzi o to, żeby zrobić tylko jakiś delikatny lifting, żeby troszeczkę upudrować, może maseczkę jakąś założyć albo e, troszkę e, poprawić swój wygląd czy swoje cechy charakteru. Jezus nie o tym mówił. Jezus mówił o tym, żeby całkowicie się odmienić, żeby urodzić się jeszcze raz. Jest to możliwe. Chodzi o to, by narodzić się w sposób duchowy, ponieważ Bóg jest duchem, więc możemy poznać Go tylko i wyłącznie na Jego zasadach, a są to kwestie duchowe. Posłuchajmy.
Był wśród faryzeuszów człowiek imieniem Nikodem, radny żydowski. Przyszedł on do Jezusa w nocy i powiedział: Mistrzu, wiemy, że przychodzisz od Boga. Jako nauczyciel nikt bowiem nie mógłby czynić takich rzeczy, takich znaków jak ty, gdyby nie było z nim Boga. Jezus odpowiedział: ręczę i zapewniam, jeśli się kto nie narodzi na nowo, nie może zobaczyć Królestwa Bożego. A Nikodem na to: jak może urodzić się człowiek, gdy jest stary? Nie wejdzie przecież ponownie do łona swojej matki, aby się urodzić. Ręczę i zapewniam, że kto się nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. Co się narodziło bowiem z ciała, jest ciałem, a co się narodziło z ducha, jest duchem. Nie dziw się, że ci powiedziałem, musicie się na nowo narodzić. To dość interesująca myśl, prawda? Samo to, że urodziliśmy się w rodzinie chrześcijańskiej, jeśli urodziłeś się w rodzinie chrześcijańskiej, to pamiętaj o tym, że nie to zapewni ci zbawienie. Również nie to, że wykonujesz wiele dobrych uczynków. Również nie to gwarantuje nam zbawienie. Zbawienie możemy osiągnąć przez wiarę w Chrystusa i przez nowonarodzenie. Jest to ta droga, a Chrystus sam powiedział o sobie: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Jeśli ktoś przeze mnie wejdzie, to wyjdzie i zbawiony będzie, znajdzie dom Ojca. Jeśli chcesz znaleźć się w niebie, to na pewno nie zapewnią tego obrządki religijne, nie zapewnią tego w wystarczający sposób tradycje ani dobre uczynki. To tak samo jak to, że jeśli urodzisz się w stajni, to nie znaczy, że jesteś koniem. To tak samo jest z chrześcijaństwem. Czyli jest taka możliwość, aby rozpocząć życie w pewien sposób jeszcze raz. Żeby doświadczyć takiego życiowego resetu, żeby pozostawić za sobą jakąś część życia. Różne mamy życie, różne mamy doświadczenia. Ja zachęcam do tego, żeby zaufać tej myśli pochodzącej z Pisma Świętego i złożyć całą swoją ufność właśnie w Jezusie Chrystusie. On jest tym pośrednikiem do Ojca. Może masz za sobą bagaż y, trudnego życia. Może wcale nie, ale nie jesteś szczęśliwy. Może nie znasz Boga, może jesteś w miejscu, y, kiedy właśnie zastanawiasz się nad tym, w jaki sposób mogę Go znaleźć. Czy to moje życie może się całkowicie odmienić? Czy mogę rozpocząć je jeszcze raz, zupełnie na nową y, kreskę? Zupełnie w nowy sposób y, żyć, doświadczyć przebaczenia tego, co było, pozostawić jakiś sezon, jakiś etap za sobą i urodzić się jeszcze raz z ducha w relacji razem z Bogiem. Bóg jest duchem i jeśli chcemy Go poznać, to poznajemy Go w duchu i w prawdzie. Możesz to zrobić w prosty sposób, w szczerej, prostej modlitwie. Odezwij się do Boga. Powiedz coś do Niego. Spróbuj nawiązać z Nim relację. Bóg tak bardzo ukochał świat, i to też możemy przeczytać w Biblii, że postanowił posłać Jezusa Chrystusa, który przyjął sam na siebie karę za winy, za głupoty, za grzechy, za wszystko to, co złego zrobiliśmy na siebie. Zapłacił własnym życiem za to. Wszystko to jest po to, żebyś ty dzisiaj i ja, abyśmy mogli skorzystać z tego przesłania i spotkać się z Nim. Może zamiast odmawiać wyuczone modlitwy, spróbuj po prostu własnymi słowami. Niech to będzie rozmowa, niech to będzie modlitwa trzy razy P, na przykład przeproś, podziękuj i poproś. Zwróć się do Boga, aby wybaczył ci to, co się już stało, czego nie jesteś w stanie zmienić, ale możesz zmienić wszystko to, co jest przed tobą. Zaufaj Bogu, zaufaj, bo On dokonał czegoś wielkiego dla ciebie. Poświęcił swojego własnego Syna, przyszedł na ten świat, aby pokazać ludziom, jak żyć, że jest możliwe doświadczenie wolności i zbawienia. Jeśli jesteś gotów zrobić ten krok, zwróć się do Boga w prostych słowach. Poprzez Jezusa, który jest naszym pośrednikiem, naszą drogą do Ojca. Powiedz Bogu, aby dał ci się poznać, aby odpowiedział, że zwracasz się do Niego, że Go poszukujesz, żeby się objawił w jakiś sposób w twoim życiu. Bóg to zrobi, jeśli szczerze się do Niego odezwiesz, w prostych słowach, zaufasz Mu, że On ciebie poprowadzi, to uwierz mi, Bóg naprawdę tego dokona. Będziesz mógł poznać samego Jezusa Chrystusa, doświadczyć Go, doświadczyć i poznać Jego miłość. Niech Bóg wejdzie do twojego serca, do twoich myśli, do twojego życia. Zaproś Go do swojego serca i powiedz: Boże, przepraszam Ciebie, zawaliłem. Stało się wiele złych rzeczy w moim życiu, ale dzisiaj chcę to zmienić. Usłyszałem o Tobie, usłyszałem, że Ty przebaczasz, że Ty pozwalasz rozpocząć życie na nowo, że można się urodzić jeszcze raz, że dajesz nową szansę, a ja chcę z tej szansy skorzystać. Przebacz mi te wszystkie grzechy i głupoty i pozwól rozpocząć nowe życie razem z Tobą. Życie, w którym będzie więcej mądrości, w którym będzie więcej miłości, życie, które będzie pełne pokoju i zdrowego rozsądku.
Ujmij mnie za moją rękę i po prostu mnie poprowadź. Bóg jest wierny i jeśli zwracamy się do Niego szczerze, to On odpowie. Tak bardzo Bóg ukochał świat, że posłał swojego Syna, który umarł za nasze grzechy, po to, żebyśmy byli zbawieni. Więc Bóg cały czas ma to w swoim sercu i Bóg poszukuje ludzi, którzy gotowi są pójść za Nim i Go poznać. Zatem jeśli myślisz o zmianach na ten rok, podsumowując, spróbuj podjąć decyzję, aby spędzić ten rok z Bogiem, aby narodzić się na nowo, aby e, otrzymać od Boga e, zupełnie nowe życie, abyś mógł skorzystać z tej oferty i po prostu rozpocząć całkowicie nowe, szczęśliwe, pełne radości i Bożej obecności życie. A jeśli podejmiesz taką decyzję, nawiążesz relację z Bogiem, poszukaj dookoła siebie, dookoła siebie osób, które w taki właśnie sposób żyją. Oni będą ciebie wspierali, ty będziesz ich wspierał. Poszukaj wspólnoty, kościoła, miejsca, w którym będziesz czuł się dobrze i tam, gdzie twoja wiara będzie mogła wzrastać. Życzę ci wszystkiego dobrego i niech to będzie dobry rok dla ciebie. Cześć!